Nie wystarczy konstytucja, nie wystarczy najsilniejsza armia w świecie, nie wystarczy najsilniejsza gospodarka, bo bez moralnego człowieka, mówię człowieka nie jednego, nie, tylko człowieka jako narodu, społeczeństwa. Ten naród, i to zresztą ojcowie założyciele, ci właśnie przede wszystkim właśnie ci zdyscyplinowani, poświęceni Jezusowi protestanci, którzy zakładali ten naród, mówili tak, piszemy wam konstytucję, tu wszyscy się zgadzamy, że to świetna ustawa tego, ale powiedzieli, że ta konstytucja nie przetrwa, jeśli ludzie nie będą żyli tym. Zwróćcie na to uwagę. To jest testament ojców założycieli Ameryki, że bez Biblii Ameryka upadnie. Pomimo świetnej konstytucji, świetnego prawa, sprawiedliwych sądów, wielkiej armii, wielkiej gospodarki, bez Biblii to imperium padnie na pysk. Nie utrzyma się.